Pięciornik to rodzaj roślin obfitujący w liczne gatunki. Jednym z nich jest pięciornik krzewiasty. Niestety nie jest opisywany w literaturze pszczelarskiej, choć na to zasługuje. Pięciornik krzewiasty jest krzewem średniej wielkości. Uprawiany jest jako roślina ozdobna. Jest rośliną owadzopylną i miododajną, produkującą zarówno nektar, jak i pyłek. Kwiaty mają kolor żółty, a niektóre odmiany mają kwiaty białe. Kwitnie przez całe lato, najobficiej w lipcu. Krzewy są dosłownie obsypane kwiatami. Kwiaty oblegają pszczoły miodne, a szczególnie trzmiele. Przylatują również pszczoły samotnice oraz pięknie ubarwione bzygi. Obserwując pszczoły miodne i trzmiele, zobaczymy u nich olbrzymie obnóża pyłkowe. Patrząc na te obnóża, można powiedzieć, że dla pszczół pięciornik krzewiasty jest istną kopalnią pyłku. Ponieważ jest powszechnie sadzony na terenach zieleni miejskiej, a przy tym produkuje dużo pyłku, dlatego stał się obecnie ważną rośliną pokarmową pszczół. Zasługuje na rozpowszechnianie. Warto go sadzić na rabatach kwietnych oraz jako żywopłot. W ten sposób pomagamy nie tylko pszczołom, ale także bzygom, które ograniczają ilość mszyc.